Harcerstwo to jest styl życia, bo jakby nie patrzeć, 6 lat jestem harcerzem. Może to dużo, może mało, ale już nie wyobrażam sobie na przykład innego stylu życia, bez tych zbiórek, bez mojej drużyny, bez harcerzy. Jeśli chodzi o poświęcenie, to jest dosyć duże, no ale wiadomo, żeby coś osiągnąć, trzeba też się poświęcać i to sporo.
Nasza drużyna przede wszystkim pod uwagę bierze służbę, czyli chodzimy ze sztandarem do kościoła. Działalność naszej drużyny opiera się także na spotkaniach w formie zbiórek, zbiórek drużyny i zbiórek zastępu. Są także organizowane różne spotkania pomiędzyzbiórkowe, takie jak wyjścia na przykład do lasu, organizowanie ogniska lub też spotykanie się w innych formach.
Młodzież woli spędzić czas przed komputerem, pójść na dyskotekę, nie wiem, napić się piwa i zapominają wszyscy o tych wartościach. Uważam, że dlatego po prostu coraz mniej ludzi chce zostać harcerzami, lecz nie wiedzą, co tracą, bo harcerstwo to w sumie wspaniała droga.
Może tu w Nowej Słupi, Daleszycach, Bielicach brzozowymi krzyżami znaczone. Swą dziewczynę pożegnał, nic nie wiedząc, że tylko kilka dni życia mu przeznaczone. Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski. Niechaj echo poniesie tę balladę rajdową w nowe jutro.
Ludzie powinni przyjść na pierwszą zbiórkę, zobaczyć, jak jest, wtedy nas ocenić, bo ludzie zazwyczaj nas oceniają i przed przyjściem na zbiórkę nie wiedzą nawet, jak jest w harcerstwie, oceniają nas, że jesteśmy, no, że działamy źle, bo na przykład nie pijemy, nie palimy i z nami się nie można dogadać.
To już nie chodzi tylko o to, że harcerstwo łączy się z tym, żeby robić same dobre uczynki. No po prostu to jest taki styl życia. No to jest jakaś kultura osobista też. No. Staramy się być jak najlepszymi. Człowiek nigdy nie będzie idealny, to jest niemożliwe, ale dążymy do tego.
Łapiemy muchy w paluchy, kładziemy muchy na blachy, robimy z muchy wybuchy, radochy mamy popachy.